Rajd rowerowy to dla miłośników jazdy na rowerze fantastyczny sposób na spędzenie wolnych dni. Z myślą o aktywnym wypoczynku i żeby zachęcić do jego uprawiania, członkowie Stowarzyszenia Ziemia Wejherowska stworzyli nowy szlak rowerowy liczący blisko sto siedemdziesiąt siedem kilometrów.
To nie jest taka ścieżka rowerowa, jakby się komuś mogło wydawać, że, że jedzie po kosteczce czy po asfalcie. Tutaj są też odcinki łatwiejsze, trudniejsze, ale ona jest na tyle zróżnicowana, że każdy, myślę, da radę. Myśmy też większość tych odcinków sami musieli pokonywać, nawet jeżdżąc w trójkę, jeden busem, dwóch na rowerach. Czasami są tereny nawet rezerwatu, więc tym bardziej tam już nie ma przejazdu samochodem. No i te, te odcinki udało się jakoś tak połączyć w sumie w całość.
Zaletą nowego szlaku rowerowego jest nie tylko zwiedzanie zabytkowych pałaców i dworków oraz podziwianie przyrody, ale przede wszystkim bezpieczna jazda z dala od wrzawy samochodów. W pierwsze majowe dni rowerzyści wspólnie pokonali początkowy etap liczący dziesięć kilometrów pod górkę.
Pojedziemy tutaj z muzeum prosto przez, przez plac, dalej na, musimy się w północną wbić, potem pod tunelem w stronę szpitala, dalej na leśniczówkę Kąpino i w stronę Rekowa, tam jest taka, taki dukt leśny. I tam w, w hotelu przewidziany jest mały posiłek, trzeba się posilić po, po, te, po tej ciężkiej jeździe. dziesięć kilometrów, ale pod górkę, więc mam nadzieję, że co niektórzy z nas nie odpadną.
Do realizacji szlaku rowerowego wzdłuż dworków i pałaców północnych Kaszub przystąpiono już w zeszłym roku. Pomysłodawcą jest były przewodniczący Stowarzyszenia Ziemia Wejherowska Radosław Kamiński.
Ideą było połączenie obiektów pałacowo-hotelowych, tych naszych wszystkich perełek, które mamy na szlaku dworów i pałaców północnych Kaszub, żeby to połączyć za pomocą szlaku rowerowego. Bo mamy, mieliśmy już powiedzmy atlasy, które pokazywały, jak można dojechać samochodem, jak można iść pieszo i kolejną jakby edycją był szlak rowerowy.
W nakreślaniu szlaku pomagał leśniczy z Kępina. Efektem nowego szlaku jest atlas stanowiący formę ciekawego przewodnika dla rowerzystów.
Kolejnym jakby etapem będzie również oznakowanie tego szlaku za pomocą znaków na drzewach i tak dalej, ale ktoś, kto otrzyma dzisiaj już taki atlas, a wszyscy, którzy dzisiaj się tutaj spotkają, dostaną go do rąk własnych, to każdy sobie według tego atlasu spokojnie dojedzie. Druga opcja jest taka, że można sobie pobrać ślad G P S a z internetu i sobie po prostu jechać już według przyrządów takich pomocniczych typu G P S.
Pomimo nie najlepszej pogody nie zabrakło chętnych do aktywnej formy spędzania wolnego czasu, a motywacje były różne.
To bardzo dobrze wpływa na stan zdrowia, poprawia kondycję człowieka i człowiek w zasadzie czuje się bardzo rzeźko, rzeźwo i, i młodo, ponieważ ja już jestem na emeryturze, ale czuję się młodo. Właśnie ten rower sprawił to, że jestem W dobrej kondycji.
Odchudzanie się. Od piętnastu lat to jestem cukrzykiem, mam dwie ręce niesprawne, kręgosłup, pierwszą grupę inwalidzką mam. I od maja już sześć dziurek w pasie spadłem, to dwanaście kilo, osiemdziesiąt osiem ważę, jeszcze dziesięć kilo muszę spaść. Tutaj jadę na tą nową ścieżkę rowerową zobaczyć, jak to wygląda i będę jeździł, chodził, gdzie się da tylko. I najważniejsze, dużo ruchu.
Na zakończenie rowerowej wędrówki zaplanowano zwiedzanie pałacu w Rekowie i poczęstunek.